Też głosowaliśmy nad liczebnością komisji w Parlamencie Europejskim. Tutaj z dobrych wiadomości mi udało się dostać do dwóch komisji. Przedsmak wejścia Ukrainy do Unii Europejskiej już mamy, to znaczy te wszystkie decyzje, które wydarzyły się w ciągu ostatnich ponad 2 latach, to znaczy po pierwsze chociażby liberalizacja handlu między Unią Europejską a Ukrainą, która wpłynęła na polski rynek rolny. Takie gesty pokazują, że jest duża presja na to, żeby Ukrainę do Unii Europejskiej przyjmować.
Unia Europejska nabiera obecnie nowego kształtu, dlatego właśnie przyjrzymy się dzisiaj kilku kwestiom poruszonym przez Annę Bryłkę. Posłuchamy o nowych sposobach na wspieranie Ukrainy, o tym, jakie cele udało jej się już osiągnąć i dowiemy się, o co już zaczęto się spierać. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami, a teraz dam wam jeszcze 3 sekundy, a wy napiszcie w komentarzu radę dla nowej europosłanki. 1, 2, 3. Napisane? No to lecimy! Nadszedł czas, którego niektórzy z nas wyczekiwali, a inni się obawiali. Nasi deputowani w głosowaniu na posłów do Parlamentu Europejskiego udali się do Brukseli, gdzie planują spędzić kolejne kilka lat. Wstępne informacje są nam już znane, zarówno te bardziej, jak i mniej istotne. Wiemy na przykład, że życie w sercu Unii Europejskiej jest dość luksusowe pod pewnymi względami.
Ja jako europarlamentarzysta mam swoje biuro. Mam swoje biuro, moi asystenci mają swoje biuro, zarówno tutaj, jak i w Brukseli, co jest bardzo komfortowym elementem pracy tutaj, dlatego że właściwie między właśnie sesjami, w przerwach mamy miejsce, w którym mogę swobodnie popracować, miejsce, które jest wyposażone we wszystkie potrzebne mi elementy do pracy. No i to jest dużo lepszy komfort.
A w Polsce tylko jakiś niski jakościowo hotel poselski. No dobra, może sam fakt posiadania dostępu do biura nie świadczy jeszcze o tym, że oferuje się politykom jakiś zdumiewający poziom życia, jednak z pewnością jest to pewne udogodnienie w codziennej pracy. Z tego, co mogliśmy usłyszeć w przeszłości, jest to dość ciężka praca. Nie sposób nadgonić jest wszystkie tematy, jakie będą omawiane na posiedzeniach, więc należy dobrze się przygotować. Bryłka z pewnością będzie musiała włożyć trochę pracy i wysiłku. Może się to wiązać ze stanowiskami, jakie przyjęła.
Też głosowaliśmy nad liczebnością komisji w Parlamencie Europejskim. Tutaj z dobrych wiadomości mi udało się dostać do dwóch komisji i to do tych komisji, do których generalnie planowałam się dostać w czasie kampanii wyborczej i pracowałam nad tym również po wyborach do Parlamentu Europejskiego, to znaczy do Komisji Handlu, czyli Komisja INTA, i do Komisji Rolnictwa, czyli Komisja Agri. No i w tych dwóch komisjach w najbliższych latach będę po prostu pracować, więc to też udało mi się tutaj zrealizować.
Zarówno w jednym, jak i drugim miejscu dzieje się niemało. Pojawia się jednak kwestia wielu istotnych spraw, które należy także omawiać na bieżąco.
Obrady niedawno się zaczęły, a już podnoszone są tematy budzące niemałe emocje. Mowa na przykład o Ukrainie.
Takie gesty no, pokazują, że jest duża presja na to, żeby Ukrainę do Unii Europejskiej przyjmować i zresztą nawet taka deklaracja rozszerzenia Unii Europejskiej pojawiła się również w wytycznych zaproponowanych przez von der Leyen. To pokazuje, że no tutaj jest ta presja na to, żeby Unię Europejską rozszerzać, a z rozszerzeniem Unii Europejskiej wiąże się jednocześnie zmiana traktatów, no, która, nie ma nikt co do tego wątpliwości, marginalizuje po prostu pozycję Polski w Unii Europejskiej.
Pytanie, czemu akurat teraz i dlaczego właśnie tym postanowili się zająć? Nikt nie myśli chyba na poważnie o tym, by wprowadzać teraz państwo objęte konfliktem do wspólnoty. Może chodzi więc o to, by wprowadzić nieco zamieszania, póki ludzie się jeszcze interesują tym, co się w instytucji dzieje? Za kilka tygodni popularność nie będzie już najpewniej nawet w połowie tak wysoka, jak jest obecnie. Wtedy będzie można na spokojnie kontynuować debatowanie w kwestiach, o których nie chcą, byśmy słyszeli. To chyba bardziej niż oczywiste, że rozmowa o Ukrainie to tylko i wyłącznie formalność.
Przedsmak wejścia Ukrainy do Unii Europejskiej już mamy, to znaczy te wszystkie decyzje, które wydarzyły się w ciągu ostatnich ponad 2 latach, to znaczy po pierwsze chociażby liberalizacja handlu między Unią Europejską a Ukrainą, która wpłynęła na polski rynek rolny, umowa o transporcie drogowym towarów, która wpłynęła na polskie firmy transportowe. No to wszystko pokazało, że no nie jesteśmy jako kraj, jako Unia Europejska na tyle konkurencyjni, żeby poradzić sobie z ukraińskim <laughs> tutaj napływem towarów, napływem firm, które no po prostu w ramach nieuczciwej konkurencji no wypychają z rynku tutaj polskich przedsiębiorców, polskich rolników, polski przemysł rolno-spożywczy. No i dzieje się to niestety na nierównych zasadach.
To jedna z tych wyjątkowych sytuacji, kiedy to niesprawiedliwość zostanie uszanowana. Przynajmniej względnie, jeżeli uważamy, że nieprzegłosowanie tej dość niedorzecznej kwestii jest jakiegokolwiek rodzaju sprawiedliwością. Nie jest to jednak koniec ciekawych wniosków dotyczących Ukrainy. Brak dopuszczenia jej do szeregów wspólnoty jest raczej zrozumiałą kwestią. Nie możemy wprowadzić kraju, który objęty jest konfliktem, bo jednocześnie my możemy stać się jego bezpośrednim uczestnikiem. Dałoby to potencjalny pretekst Rosji do tego, by przykładowo wejść na nasze ziemię. Nie jest to coś, o czym powinno się nawet decydować na takich posiedzeniach, o ile jest to w ogóle temat, który powinien być podejmowany przez nasze władze w czasach takich jak teraz. Ukraina jest z jakiegoś powodu nieodłącznym elementem dyskusji na najwyższych szczeblach we wspólnocie. Poniekąd można to zrozumieć, biorąc pod uwagę to, co ma miejsce za naszymi granicami. Z drugiej zaś strony, gdzieś powinna kończyć się granica dobrego smaku.
Ponownie wyraża stanowisko, zgodnie z którym wszystkie państwa członkowskie Unii Europejskiej i sojusznicy NATO powinni indywidualnie i wspólnie zobowiązać się do udzielenia Ukrainy wsparcia.
W wysokości co najmniej 0,25% ich PKB. No i na to też nie ma mojej, naszej delegacji zgody, dlatego że no my nie zobowiązujemy się do tego, żeby jakikolwiek ułamek procenta czy procent naszego polskiego PKB był przekazywany na pomoc militarną. To w ogóle nie powinna być w żadnym wypadku kompetencja Unii Europejskiej i żaden podmiot międzynarodowy, czy to jest NATO, czy to jest Unia Europejska, nie powinny tego narzucać państwom członkowskim. To są suwerenne decyzje państw członkowskich i to tak, nic takiego po prostu w rezolucji Parlamentu Europejskiego nie powinno się znaleźć.
Podatek na Ukrainę? Kto by pomyślał, że zajdziemy tak daleko? Daliśmy już teraz za mało na wsparcie tego państwa? Mało kto przekazał tak wiele jak my w kontekście naszego potencjału. Poza tym i tak najpewniej dawalibyśmy więcej, niż obligowałyby nas do tego wymogi wspólnoty. Debata jednak na jakiś temat musi trwać, na przykład w postaci kolejnych sporów między jedną a drugą stroną barykady. Nie jest to raczej żadnym zdziwieniem, że ci już sobie dogryzają. Mają teraz poważne powody do tego, by się intensywnie wspierać. Prawica od lat nie była tak istotną siłą, jak jest dzisiaj. Jedna strona walczy więc dzisiaj o to, by utrzymać się na swoim stanowisku, a druga, by wspiąć się jak najwyżej i w razie możliwości przejąć władzę. Jedna i druga strona potrzebuje w tej sytuacji, by zwrócić na siebie uwagę.
Już właściwie w tych pierwszych dniach doszło do takiego mocnego spięcia pomiędzy prawicą i lewicą. Wrzucamy wystąpienie pana posła Mejera z Austriackiej Partii Wolności, który ustosunkowywał się do nowo wybranej eurodeputowanej z Włoch.
Pani Celis, która rzuca się na ludzi z młotkiem, wiemy o tym, zabrała teraz miejsce w tej izbie. Coś takiego nie powinno mieć miejsca. Ludzie, którzy stosują to w zeszłym tygodniu w USA, teraz widzimy w Europie. Dlatego też proszę, abyśmy mieli nadzór tej osoby, tej pani deputowanej, żeby ona nie była w stanie przeszmuglować nielegalnie broni do tej izby. Dziękuję bardzo.
Niestety nie trzeba było czekać dłużej niż pierwsza sesja Parlamentu Europejskiego, by skrajna prawica pokazała swoje prawdziwe oblicze.
Stary, dobry konflikt interesów. Nie ma to raczej innego znaczenia niż zwykłe zatrzymanie na sobie oczu publiczności i skorzystanie z tego, że światła reflektorów świecą jeszcze w ich kierunku, by powiedzieć parę słów krytyki wobec opozycji. Na ten jednak moment centralno-lewicowe ugrupowania nie mają większych powodów do zmartwień. Dołożyli wszelkich starań, by prawicy zamknąć usta na tyle, na ile to możliwe.
No z ciekawostek, trzecia siła w Parlamencie Europejskim, czyli Patrioci na Rzecz Europy, nie otrzymali w ogóle wiceprzewodniczącego. Gdzie akurat w polskim Sejmie to troszeczkę inaczej wygląda. Oczywiście też posłowie głosują nad wicemarszałkami Sejmu. Natomiast zauważcie Państwo, że tutaj jest naprawdę taki kordon sanitarny nałożony właśnie na partie prawicowe, partie konserwatywne, partie wolnościowe i że nawet jednego przedstawiciela z trzeciej co do wielkości grupy w Parlamencie Europejskim nie dopuszczono do tego, żeby reprezentować Tych posłów właśnie w, my to byśmy nazwali <laughs> prezydium Parlamentu Europejskiego, natomiast to się nazywa posiedzeniem szefa Parlamentu Europejskiego i wiceprzewodniczących. To się nazywa dokładnie biuro, tak? Tutaj ja mam to, co jest takie właśnie techniczna organizacja pracy Parlamentu Europejskiego, tym się zajmują właśnie przewodniczący Parlamentu Europejskiego.
Nie jesteście chyba zdziwieni, prawda? W świecie równości i pokoju dyskryminacja wcale nie jest paradoksalnie obcym zjawiskiem. Poza tym muszą podejmować takie działania, by utrzymać się przy kontroli. Opozycja z dużą dozą prawdopodobieństwa robiłaby to samo. Tym razem także poniekąd próbowali ustawić sobie kolejny wygodny kącik pod siebie. Wraz z wyborami na marszałka Lewica przedstawiła swoją opcję. Jednak ku uciesze wielu i tym razem nie udało im się zaklepać kolejnego stanowiska. Dotychczasowa przedstawicielka pozostała na swoim miejscu.
Krótko o tej pani Metsoli. Dlaczego takie duże poparcie? To znaczy pani Metsola była już wcześniej przewodniczącą Parlamentu Europejskiego, jest w Europejskiej Partii Ludowej, jest po prostu była i jest kandydatką nijaką. To znaczy nawet w tym swoim przemówieniu próbowała zadowolić każdą stronę Parlamentu Europejskiego, to znaczy tą część prawicową, tą część lewicową, tą część centrową i generalnie jak wysłuchacie w całości tego przemówienia, no to usłyszycie, że i było coś o biurokratyzacji Unii, ale też i było o równości i różne takie elementy o zwiększaniu konkurencyjności europejskiej gospodarki, więc były różne, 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 różne elementy, które musiały zadowolić każdą z tych stron. No ale właśnie z tej nijakości rodzi się również to poparcie na tak wysokim poziomie.
Jest to raczej najbezpieczniejszym i najbardziej sprawiedliwym rozwiązaniem, by ktoś, kto nie wykazuje się na co dzień większymi politycznymi upodobaniami, zajął to stanowisko, chociażby dla samego pozoru tworzenia otoczki miejsca neutralnego, podzielonego w nie tak drastyczny sposób, jak możemy obserwować. Choć w rzeczywistości to, kto obejmie ten fotel, nie ma jakiegoś ogromnego znaczenia dla sprawy.
To stanowisko i właściwie zdecydowaną większością głosów po raz kolejny uzyskała to poparcie pani Roberta Metsola, która pochodzi z Malty. Zdobyła ponad 550 głosów, to jest bardzo dużo. A ja przypomnę, że mamy teraz w Europarlamencie 720 eurodeputowanych i pani Metsola zdobyła bardzo, bardzo duże poparcie. Pewnie interesuje Was, czym to się różni od na przykład polskiego marszałka Sejmu. No różni się to tym, że no marszałek Sejmu tak no jest drugą osobą w państwie polskim. Ma dużo takich ustrojowych, ma dużo, dużo bardziej wzmocnioną swoją pozycję w ramach ustrojowych w Polsce. Natomiast tutaj w Parlamencie Europejskim generalnie przewodniczący to jest taka osoba, która nadzoruje pracę Parlamentu Europejskiego. Jest też to poniekąd funkcja taka reprezentacyjna.
Oczywiście osoba na tym stanowisku mogłaby nadawać charakter głosowaniom, podprogowo dodawać swoją opinię i po cichu wkradać się ze swoimi przemyśleniami. Lepiej więc chyba byśmy pozostali przy tym kształcie dla ogólnego dobra nas wszystkich. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka. Siema!